Dzień dobry. Wie pan co, tak samego zdjęcia ciężko jest cokolwiek diagnozować. Ja bym jednak zapraszała na konsultację. Teraz tak na szybciutko, co już mogę podrzucić, jeżeli chodzi o hipotezy czy jakieś rekomendacje. Wysyła pan dick pica. To nam może mówić o impulsywności, deficycie hamowania. Często zdarza się u osób z A D H D albo ze spektrum. Bywa ciężko przewidywać rezultaty swoich działań. Po drugie, wysyła mi pan zdjęcie swojego członka. To może sugerować zaburzenie wrażliwości odbioru sygnałów z otoczenia. Zachęcałabym jednak do umówienia się na wizytę do psychiatry w celu ustalenia takiej głębszej diagnozy. Psycholog tu nie tak bardzo może zadziałać. Może już teraz pan wy-, zacząć wykonywać takie króciutkie ćwiczenie. Przed rozpoczęciem jakiejkolwiek czynności jest sześćdziesiąt sekund zatrzymywanie swojej uwagi i myślenie, jakie mogą być tego konsekwencje. Spokojnie, dzisiaj się z tym pracuje, jest mnóstwo technik, mnóstwo specjalistów, wszystko będzie dobrze. Wszystkiego dobrego, dobranoc.